Witajcie na kanale Johnsiki. E, dzisiaj kolejny przepis na pulpeciki w sosie pomidorowym. Mam nadzieję, że ten pomysł Wam się spodoba i wykorzystacie go w swojej kuchni. Oglądajcie. Do mięsa mielonego dodaję jedno jajko, około dwóch łyżek bułki tartej, a także bułkę, którą wcześniej namoczyłam w mleku. Bułkę należy odsączyć z mleka. Taką namoczoną bułkę dodaję po to, żeby nasze pulpety były bardzo miękkie. Dodaję pół małej cebulki, trochę soli oraz pieprzu do smaku. Wszystko ze sobą mieszam, tak aby składniki wszystkie się połączyły. Gdy już wszystkie składniki się połączą, biorę część mięsa i robię z nich pulpecika, którego będę obtaczała w bułce tartej. Robię to po to, aby mięso e, dobrze się skleiło i lepiej obsmażyło. I tak robię z każdym pulpecikiem. Mam około czterysta gramów mięsa, więc wyjdzie z tego około dwunastu pulpecików. Tak przygotowane pulpeciki yy, obsmażam yy, na patelni po to, aby mięso dobrze się zamknęło i nie rozpadło podczas gotowania. Jednak jeżeli nie chcecie smażyć, możecie ten element pominąć i wrzucić tak przygotowane pulpeciki od razu do przygotowanego bulionu. Teraz przewrócę kotleciki na drugą stronę, obracam je. Jak widzicie, obsmażyły się bardzo delikatnie, ponieważ są one przygotowane dla naszych dzieci, dlatego nie smażymy ich mocno. Obsmażone pulpeciki wrzucam do wcześniej przygotowanego bulionu i będę je gotować około dwudziestu minut.
Pulpeciki pięknie nam się gotują. Po dwudziestu minutach odstawiamy nasze pulpeciki i dolewamy do nich przecieru pomidorowego. Sprawdźcie, jakiej konsystencji jest Wasz sos. Jeżeli jest zbyt rzadki, możecie dodać odrobinę mąki, aby go zagęścić. Ja swojego sosu nie zagęszczam, ale przyprawiam go jeszcze do smaku. Dodaję odrobinę pieprzu i oregano. Podaję pulpeciki z ziemniaczkami. Bardzo proszę. Bardzo proszę. Podusimy ziemniaczki? Chodź, mama pomoże. Chodź, podusimy ziemniaczki najpierw, co? Z sosikiem.
Nie, nie.
Tak?
Tak.
No.
Gaga.
Tak, będziemy dmuchać. Dobrze. Pulpecik. Ale mniam. Dmuchamy?
Nie, nie. Ty.
Ty sama.
Gaga.
Teraz spróbuj. Dobre?
Kok.
To zjedz ładnie.
Mm.
Doskonale. No, nabieramy. Mama Ci pomoże nabrać, co? Tak. Proszę. Mam nadzieję, że pomysł na szybki obiad Wam się spodobał i do zobaczenia w kolejnym filmiku.